Dzień dobry Państwu. Święto demokracji mamy za sobą, czyli wybory prezydenckie, które odbyły się dziesiątego maja. Ponieważ nie ma zwycięzcy, konieczna jest druga tura. Do drugiej tury przeszedł Andrzej Duda z wynikiem trzydzieści cztery procent przecinek siedemdziesiąt sześć setnych procenta i Bronisław Komorowski z wynikiem trzydzieści trzy przecinek siedemdziesiąt siedem setnych procenta. Drodzy Państwo, co jest istotne, co jest ważne? Otóż od razu po ogłoszeniu wyników wyborów Bronisław Komorowski przyjął program wyborczy swego kontrkandydata, który nie przeszedł do drugiej tury, ale który zajął trzecie miejsce z wynikiem dwadzieścia procent przecinek osiem dziesiątych procenta ważnie oddanych głosów, Pawła Kukiza. Przyjął jego program i ogłosił, że skieruje wniosek do Senatu o rozpisanie referendum w sprawie zmiany konstytucji dotyczącej jednomandatowych okręgów wyborczych, finansowania partii politycznych z budżetu państwa i zasady in dubio pro tributario, czyli kierowania się w sprawach podatkowych zasadą rozstrzygania wątpliwości na korzyść podatnika. Jest to zasada podobna do zasady obowiązującej w postępowaniu karnym in dubio pro reo, czyli wszelkie wątpliwości rozstrzyga się na korzyść oskarżonego. Ale co jest, drodzy Państwo, istotne? Otóż istotne jest to, że Bronisław Komorowski przyjmuje program wyborczy swego kontrkandydata, czyli tak naprawdę w pierwszej turze wybor-, yy, wyborów ludzie, którzy głosowali na Bronisława Komorowskiego, mogli z lekką ręką na sercu oddać głos na Pawła Kukiza i byłoby naprawdę lepiej, bo według y, programów to jest to samo, tak? Druga sprawa. Yy, sztuczki Bronisława Komorowskiego nie polegają tylko na tym, że zmienia on swój program wyborczy i przypisuje sobie program wyborczy kontrkandydata, ale też proszę zwrócić uwagę na debatę prezydencką, która odbyła się w telewizji publicznej bez obecności Bronisława Komorowskiego, pomimo że był zaproszony.
I tutaj należy zwrócić uwagę, dlaczego Bronisław Komorowski nie przyszedł. Otóż jeżeli tych dziesięciu kandydatów atakowałoby go, to dziesięciu kandydatów razy siedem minut to jest siedemdziesiąt minut ataku. A on ma tylko siedem minut na obronę. Więc tutaj zastosował taktykę uniku, ale nie wystarczyło to, żeby wygrać wybory, drodzy Państwo, w pierwszej rundzie. Ja przypomnę, że gdyby taktykę uniku zastosował Lech Wałęsa w wyborach, w których jego kontrkandydatem był Aleksander Kwaśniewski, to Wałęsa by wygrał i zostałby prezydentem Polski na drugą kadencję. A mógł swobodnie odmówić udziału w debacie publicznej z Aleksandrem Kwaśniewskim, ponieważ Aleksander Kwaśniewski był człowiekiem nomenklatury komunistycznej, czyli urzędnikiem, który awansował dzięki temu, że pochodził z klasy urzędników. Komunizm to był taki system, w którym po rodzicach, drodzy Państwo, dziedziczyło się stanowiska i swój status społeczny w administracji państwowej. Jak się człowiek rodził, to miał teczkę. Czy jest wrogiem ludu, czy jest na przykład z rodziny komunistów i jak wysoko może w tej drabinie społecznej zawędrować. Wszystko zależało tylko od teczek, a nie od twoich talentów. I teraz zobaczymy, czy w drugiej turze wyborcy dadzą się nabrać na to, że Bronisław Komorowski rozpisuje referendum w sprawie jednomandatowych okręgów wyborczych. I tu uwaga, te referendum ma charakter opiniotwórczy, bo Sejm nie może zmienić konstytucji, drodzy Państwo, na podstawie referendum. Dlatego, że konstytucja przewiduje tryb zmiany konstytucji, a ten tryb to jest kworum i dwie trzecie posłów musi zagłosować za zmianą konstytucji. Tak więc to, co robi Komorowski, jego nic nie kosztuje, to są ruchy pozorowane. Po co? Po to, żeby utrzymać się w pracy. Po prostu. I w drugiej turze zobaczymy, czy wyborcy Pawła Kukiza dadzą się złapać na tą przynętę, na tą kiełbasę wyborczą. Bo Paweł Kukiz powiedział, że on nie popiera żadnego z kandydatów, ani Andrzeja Dudy, ani Bronisława Komorowskiego, ponieważ on nie jest dysponentem głosów oddanych na niego. Dysponentami są po prostu sami wyborcy. Ja chcę przypomnieć tylko, drodzy Państwo, kim jest Bronisław Komorowski. Otóż Bronisław Komorowski to jest człowiek nomenklatury komunistycznej, który jest Ożeniony z kobietą pochodzenia żydowskiego, która też wywodzi się z nomenklatury komunistycznej, z rodziny ubeckiej. Czym zajmowała się ubecja, to sami wiecie. W jego kancelarii prezydenckiej jako doradcy płatni byli zatrudnieni Jan Lityński, Żyd, Tadeusz Mazowiecki, Dickmann, który był premierem, też Żyd, pierwszym niekomunistycznym premierem Polski, tak mówi propaganda, bo jak, jak niekomunistycznym premierem Polski może być komunista, który zasiadał w Sejmie P R L u? Czyli też człowiek nomenklatury, Gryzipiórek, dziennikarz, Pismak, który znieważał, obrażał biskupa Kaczmarka, który został skazany w procesie pokazowym w latach pięćdziesiątych i otrzymał wyrok dziesięciu lat więzienia i biskup Kaczmarek umarł w więzieniu, krakowski biskup. Teraz widzimy tą kontynuację ideologiczną, kiedy Kościół w wolnej Polsce nadal jest atakowany, nadal jest szkalowany, nadal słowa biskupów są przekręcane, nadal jest bardzo agresywny atak na naszą religię, która tak naprawdę jest łącznikiem między wszystkimi Polakami, bo to jest więź, która nas łączy i która mówi, że stanowimy jeden naród. Kiedy starożytne cywilizacje traciły swoje religie, na przykład starożytny Egipt, starożytna Babilonia, kiedy te cywilizacje traciły swoje religie, to te cywilizacje umierały, przestawały istnieć. To samo stało się ze starożytnym Rzymem, ze starożytną Grecją. Dlatego oni wiedzą, nie będąc Polakami, dlaczego należy atakować naszą religię, nasz Kościół. Bronisław Komorowski zaczynał karierę polityczną w latach dziewięćdziesiątych w rządzie Tadeusza Mazowieckiego jako minister. I kiedy Tadeusz Mazowiecki był na emeryturze, a Bronisław Komorowski został prezydentem, to dał mu stanowisko płatnego doradcy u siebie. Tak więc widzimy tutaj powiązania. Ja, drodzy Państwo, uważam, że nie należy głosować na człowieka, który podpisał ustawę o podniesieniu wieku emerytalnego do sześćdziesięciu siedmiu lat. To jest szczególnie szkodliwe dla kobiet, ponieważ kobiety dotychczas pracowały do sześćdziesiątego roku życia. Podpisał ustawę o możliwości interwencji obcych służb na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. To jest w ogóle sprzeczne z prawem. Poza tym jego partia Platforma Obywatelska w spółce z S L D, z P S L-em, Palikotem była przeciwko prowadzeniu śledztwa w sprawie katastrofy smoleńskiej. A przecież Polska według prawa międzynarodowego ma prawo, drodzy Państwo, do tego, żeby prowadzić śledztwo we własnym imieniu. Jak to nasze władze, nasz kraj nie jest zainteresowany, w jaki sposób zginął jego prezydent Lech Kaczyński i pozostałe dziewięćdziesiąt osiem osób. Nasz kraj, nasze partie, nasz prezydent, nasz marszałek Sejmu nie są zainteresowani. Takiego prezydenta Polski, Bronisława Komorowskiego, który za tym stoi, to należy się bać, a nie zastanawiać się, czy na niego głosować, czy nie. Jeszcze jedna sprawa, związana też ze śmiercią poprzednika Bronisława Komorowskiego, Lecha Kaczyńskiego. Był ustawiony krzyż na krakowskim Przedmieściu przed Pałacem Prezydenckim, gdzie urzędował Bronisław Komorowski jeszcze jako marszałek Sejmu, bo konstytucja mówi wyraźnie, że w przypadku śmierci prezydenta jego obowiązki przejmuje marszałek Sejmu. I po ten krzyż przychodzili ludzie, zwykli ludzie, składali kwiaty, ustawiali znicze, niektórzy się modlili. I byli tam prowokatorzy, którzy pluli, znieważali, kłócili się, byli tam podstawieni specjalnie po to, żeby znieważać yy, prezydenta i ten krzyż. Ja sam oglądałem film, gdzie człowiek przebrany za jakiegoś różowego misia skakał przy osobach modlących się i je znieważał. I tam przed Pałacem Prezydenckim jest policja, która nie reaguje, a potrafi zareagować na, na meczu, potrafi strzelać do kibiców z broni gładkolufowej, ich zabijać, potrafi pałować ludzi na, na meczu, potrafi pałować ludzi na Marszu Niepodległości, potrafi łapać, łapać nieletniego, który pisze hasło antyżydowskie na murze, to potrafi. Natomiast policja nie potrafi aresztować, zatrzymać człowieka, który kopie, bije, znieważa osobę, która stoi obok policjanta. I to się dzieje przy Pałacu Prezydenckim, a Wyborcza, T V N pisze o wojnie o krzyż. Jaka to jest wojna o krzyż, kiedy to jest prowokacja dotycząca krzyża, za którą stoją najwyższe władze w naszym kraju. I my mamy za takimi ludźmi głosować, którzy programy wyborcze zmieniają jak rękawiczki. Drodzy Państwo, zachowują się jak te wygięte stawy, których już nastawić nie można, zmieniają poglądy na wszystkie strony. Przecież ci komuniści po osiemdziesiątym dziewiątym roku nagle stali się kapitalistami, nagle zmienili poglądy, nagle Zachód był dobry, nagle NATO było dobre, tak? Nagle Rosja była zła. Nagle zmienili poglądy. Takich ludzi, drodzy Państwo, którzy nagle zmieniają poglądy, należy się bać.
Bo my jako społeczeństwo od razu powinniśmy takich ludzi zwalniać z pracy. Nie ma mowy o głosowaniu na posła, na takiego człowieka. Nie ma mowy o głosowaniu na senatora, na burmistrza, prezydenta miasta, a co dopiero na prezydenta państwa polskiego. Ja uważam, że wybór mamy taki, jaki mamy. Ja zwolennikiem stuprocentowym PiSu nie jestem, ale skoro mamy wybierać między Bronisławem Komorowskim a Andrzejem Dudę, Dudą z PiSu, wybierzmy Dudę. Jeżeli Duda się nie sprawdzi, to Duda już na drugą kadencję, drodzy Państwo, nie zostanie wybrany. A Komorowskiego koniecznie trzeba usunąć, dlatego że nie można doprowadzić do konserwacji systemu. Pozostanie Komorowskiego w Pałacu Prezydenckim to jest konserwacja systemu, bo nie tylko on zostaje. Z nim zostaje ponad pięćset osób jego kancelarii prezydenckiej, a także inne osoby, które ten człowiek nominuje do stanowisk w państwie. Prezydent, drodzy Państwo, wyznacza sędziów, wyznacza profesorów, mianuje generałów. To jest bardzo poważne stanowisko. I tego człowieka, drodzy Państwo, należy dokładnie prześwietlić. Jeżeli on twierdzi, że jest hrabią, a tym hrabią nie jest, drodzy Państwo, to już świadczy o tym, że on ma pewnego rodzaju psychiczne zaburzenia. A jeżeli po pierwszej turze wyborów nagle podpisuje się pod programem wyborczym Pawła Kukiza, to po co on startował w ogóle do pierwszej tury wyborów? Trzeba było mu nie startować na stanowisko prezydenta, tylko zakończyć swoją funkcję, bo i tak goły i bosy nie zostanie, dostaje, dostanie emeryturę prezydencką, dostanie ochronę, samochód, określoną ilość kilometrówek do przejechania. Trzeba było mu nie startować. Trzeba było powiedzieć, popieram Pawła Kukiza, głosujcie na niego. Ale jeżeli, drodzy Państwo, w tej chwili tak wyraźnie widzicie manipulację, to nie dajcie się nabrać. Nie dajcie się nabrać. I ci Polacy, którzy nie poszli na wybory, bo frekwencja była czterdzieści sześć procent, to oni decydują o tym, że w kraju mamy to, co mamy. Dlatego, że to, że P O, S L D, Palikot, P S L i PiS utrzymują się u władzy, to tylko dlatego, że głosują na nich urzędnicy, dzięki którym oni Mają po prostu pracę. Ci urzędnicy. I ich rodziny oczywiście. To jest wina tych Polaków, którzy do wyborów nie chodzą. I teraz w drugiej turze dwudziestego czwartego maja będziecie mieli tą satysfakcję, że to wy będziecie pracodawcami. Pracodawcami będziecie wy. Jeżeli nie dacie pracy dla Komorowskiego, to zwolnicie go z pracy i podziękujecie dla Komorowskiego, podziękujecie dla Tadeusza Mazowieckiego za zlikwidowanie w Polsce przemysłu, bo w miastach pracuje się w przemyśle, a na wsi ora się ziemię. Macie okazję pięknym za nadobne odwdzięczyć się nie tylko Komorowskiemu, ale Janowi Lityńskiemu, Tadeuszowi Mazowieckiemu, Gieremkowi, całej tej sitwie, całej tej sforze, która się teraz gnieździ w Pałacu Prezydenckim, która się gnieździ na uniwersytetach, gdzie zostali mianowani profesorami przez Komorowskiego, tych sędziów, którzy zostali mianowani przez Komorowskiego, generałów, którzy zostali mianowani przez Komorowskiego, macie okazję się teraz odwdzięczyć, nie głosując w drugiej turze na Komorowskiego, idąc specjalnie na wybory, żeby zagłosować na Dudę. Mamy ordynację, jaką mamy, mamy wybory, jakie mamy i należy wybierać ludzi z tych, jakich mamy. Ja, drodzy Państwo, nie mogę teraz wpisać do drugiej tury Kukiza i Dudę, tylko muszę głosować na tych, którzy będą na liście. Na liście będzie Duda i Komorowski. I będę głosował na Dudę. Czy mi się PiS po, po, podoba w stu procentach, czy podoba mi się, drodzy Państwo, w czterdziestu procentach, to nie ma znaczenia. PiS dla mnie nie jest idealną partią, bo ja w tej chwili uważam, że należy głosować na partie antysystemowe, ale żeby zniszczyć system, należy rozbierać cegiełki tego systemu po kolei. Czyli należy najpierw usunąć Komorowskiego, usunąć P O, usunąć S L D, Palikota, PiS i później powinny wejść partie antysystemowe. A prawdziwą partią antysystemową w tej chwili, jaka się wyłoni, czy ruchem społecznym, to będzie ruch społeczny, który zorganizuje Paweł Kukiz, ewentualnie Grzegorz Braun. Bo należy zwrócić uwagę, że Grzegorz Braun, drodzy Państwo, uzyskał więcej głosów jako kandydat na prezydenta Polski niż przedstawiciel yy, Ruchu Narodowego, Marian Kowalski, który uzyskał tylko zero przecinek pięćdziesiąt dwie setne procent ważnie oddanych głosów. Czyli Grzegorz Braun, który nie dysponuje zapleczem politycznym w postaci partii czy ruchu społecznego, tylko jako niezależny kandydat uzyskał więcej głosów niż przedstawiciel Ruchu Narodowego, który ma za sobą struktury polityczne. Ja jeszcze zwrócę uwagę tylko, że Kukiza, drodzy Państwo, starano się wyeliminować jego program, zapraszając go do telewizji, między innymi do programów Kuby, Kuby Wojewódzkiego kilka razy, gdzie Kuba z włosami na cukier starał się po prostu w tym takim młodzieżowym y, stylu swoimi różnymi głupimi gadkami, zachowaniami po prostu skompromitować y, kandydata na urząd prezydenta Polski, bo oni zobaczyli, że Kukiz ma duże poparcie i chcieli go skompromitować. To tak jakbyście na przykład mieli zdjęcie Kononowicza i Komorowskiego i Kononowicz by yy, twierdził, że podałem rękę dla Bronisława Komorowskiego, żeby go poprzeć. Autorytet do autorytetu, tak? I na spotkaniu wyborczym w Lublinie Kukiz powiedział, że kiedy spotkał się z generałem Sławomirem Petelickim, Petelicki mu powiedział: idź drogą Gandhiego, rób z siebie wariata. Oni będą cię zapraszać do telewizji, będą się z ciebie śmieli. Potem będą z tobą walczyć, a na końcu zwyciężysz. I tak mniej więcej, obserwując tą kampanię Pawła Kukiza, drodzy Państwo, to wyglądało, bo był zapraszany do Pawła, do Kuby Wojewódzkiego, był zapraszany do telewizji, do takich programów yy, pół żartem, pół serio. Nie ubierał się oficjalnie, zakładał takie mary- marynarki sportowe albo w ogóle koszulki z krótkim rękawkiem, t-shirty patriotyczne. A inni kontrkandydaci, czy Andrzej Duda na przykład, czy Marian y, Kowalski, czy Grzegorz Braun, czy Jarubas, czy Palikot, prezentowali się oficjalnie w pełnej gali marynarek. I drodzy Państwo, ta kampania pod tym względem socjologicznym jest bardzo ciekawa, że nie udało się skompromitować Pawła Kukiza w telewizji.
W programach telewizyjnych, w dyskusjach z różnymi dziennikarzami. Nie udało się też y, jego elektoratu podzielić, bo wystawiono y, demokrację bezpośrednią Pawła Tanajny, partię, która miała taki sam program wyborczy jak y, Paweł Kukiz, a jednak uzyskała tylko zero przecinek dwa dziesiąte głosów. A Paweł Tanajno przedstawił się jako zwolennik Platformy, a później osoba popierająca Janusza Palikota. Czyli tutaj mamy, drodzy Państwo, człowieka, który przedstawia się jako kandydat antysystemowy, a jest zwolennikiem takich partii jak P O i Ruch Palikota. Przecież to świadczy o totalnej ignorancji politycznej, o totalnej ignorancji, nieznajomości, drodzy Państwo, historii niektórych partii i zachowań niektórych polityków. Ale ja się bardzo cieszę, że Bronisław Komorowski teraz po prostu się boi. I to widać w jego ruchach. I wy powinniście teraz tą klasę polityczną, establishment, rozliczyć, żeby ich posłać na bruczek. Tak jak oni wiele milionów Polaków posłali na bruczek z Tadeuszem Mazowieckim, wysłali za granicę, tak teraz wy poślijcie na bruczek Bronisława Komorowskiego te pięćset osób z kancelarii prezydenckiej Bronisława Komorowskiego, tą sforę poślijcie na bruczek. To będzie, drodzy Państwo, dla nas, wyborców, ogromna satysfakcja, że nie tylko my musimy szukać pracy, pisać C V, listy motywacyjne i nie przyjmują nas, ale i oni mają ten sam problem.